Dziś budujemy ogrodzenia ogrodowe i bramę ogrodową z lamelami osłonowymi. No więc zaczynamy. Cześć, witamy w Planeo. Nazywam się Eugen. Dziś chcemy zamontować ogrodzenie z podwójnych paneli stalowych. Trudne słowo, podwójne panele, ogrodzenie, podwójny pręt, ogrodzenie panelowe. Zabieramy się do pracy. Tu mamy wiatę garażową, następnie zbudujemy cztery duże elementy. Każdy z nich ma jeden metr osiemdziesiąt. Potem zbudujemy małe elementy, a na środku zamontujemy jeszcze bramę. Znają się i czasem chcą się odwiedzać. Czego do tego potrzebujemy? Mała wiertarka. Za jej pomocą chcemy tutaj wykopać otwory. Potrzebujemy też ścisków i kilku łat do podparcia. Mamy tu również pręty zbrojeniowe, trochę akcesoriów i narzędzi. Wkrętarka akumulatorowa, wiertarka, szybki beton lub beton ogrodowy typu fix. Istnieje na to różne określenia. Poziomica, bardzo ważna. Resztę, czego nam brakuje, zbierzemy w trakcie. Zawsze najpierw mierzyć. Ale kiedy się zaczyna, zawsze czegoś brakuje. Noelia też jest dziś z nami. Samodzielne stawianie ogrodzenia, dziś się tego nauczy. Nie, samemu to kiepski pomysł. Dlatego najlepiej robić to we dwoje albo troje. Te elementy też nie są zbyt lekkie. Jest też do tego instrukcja. Wydrukujcie ją sobie. Albo spójrzcie w telefon, jak ja to zawsze robię. Otwory już przygotowaliśmy, no przynajmniej wykopaliśmy je. Jeszcze raz przewiercimy je głębiej naszym wiertłem. I tutaj już widać głębokość zero przecinek sześćdziesiąt trzy do jeden przecinek dwadzieścia trzy metra. Bo mamy teraz jeden osiemdziesiąt, czyli jesteśmy w tym zakresie od jeden czterdzieści trzy do dwa zero trzy metra. Musimy zejść pięćdziesiąt siedem centymetrów w dół. Mamy tam sześćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów, a resztę, jak już mówiłem, wykopiemy wiertłem. Teraz mamy jeszcze inny problem. To zawsze zależy od tego, jak przebiega spadek terenu, jak wysoko wyjdzie ogrodzenie. A jeśli chce się mieć górę ogrodzenia prostą, a teren opada, to trzeba uważać, jak głęboko się kopie. Dlatego po prostu przewiercimy słupki. Wzmocnimy je żelazem i być może jeszcze coś przykręcimy na dole. Zobaczymy jeszcze, co z tym zrobimy. Tutaj mamy w sumie cztery działki, na których w różnych miejscach będą stawiane ogrodzenia umieszczone między domami jako zakończenie i nie robimy tego sami. Mamy kilku chłopaków, którzy nas w tym wspierają. Wczoraj już pilnie jeden słupek zabetonowaliśmy. Właściwie to my mieliśmy to zrobić, ale zostało nam jeszcze trochę betonu. Może to nie jest złe, żeby najpierw zrobić jeden dzień wcześniej, żeby mieć trochę stabilności. Dlatego ten słupek już tutaj stoi jako pierwszy. Teraz od jednego masztu do drugiego musieliśmy dwa metry czterdzieści osiem, to też tutaj stoi. Nasz nowy. Szkoda naprawdę używać. A co tak naprawdę z tobą? Super.
Tak, wiem. To zawsze jest hmm, fajnie, gdy ma się krótki filmik, ale czasem jest też trudno wszystko zmieścić w krótkim filmie. Mamy tu też bardzo ważny punkt. Mamy tutaj piaszczystą glebę i w zależności od tego, jaką ma się ziemię, to oczywiście ważne jest, jak wykonuje się punkty mocowania. Jeśli mamy glebę gliniastą, nie jest to aż tak skomplikowane, bo jest twarda, ale jeśli mamy piaszczystą ziemię, należy wzmocnić albo zabetonować trochę głębiej. Mamy tutaj porządne możliwości, żeby kopać naprawdę głęboko, ponieważ mamy już górną krawędź kostki brukowej, dlatego zrobimy jeszcze trochę wzmocnień przy użyciu stali zbrojeniowej. Raz tak, raz tak. Te pręty wpuścimy tutaj w krawężnik. Dzięki temu uzyskamy jeszcze trochę więcej stabilności. Więc, no cóż, o, naprawdę dwa czterdzieści osiem, czyli dwa czterdzieści osiem. Wzięliśmy teraz jeszcze jedną płytę kamienną, żeby jeszcze raz dopasować wysokość. Można podłożyć kamienie, stare płytki albo cokolwiek twardego pod spód. Chodzi o to, żeby cały słupek był mniej więcej na jednej wysokości. Tutaj najpierw kładziemy jeden i do środka. Dobrze. Słupek na górę, proszę. No i teraz musimy przymocować ogrodzenie. Okej. Dobrze, to pasuje. Listwę już położyliśmy. Żebyśmy mogli unieruchomić słupek, ale tylko na dwie śruby. Mamy taką poziomicę, ale ona służy tylko do wstępnego ustawienia. Dokładną regulację zrobię jeszcze tą, tą dobrą. To pasuje. Pasuje jak najbardziej. Jeszcze nie pasuje, ale teraz możemy już tutaj na dole przy bornie.
Dobrze, wkładamy pręt, żeby nic się nie przesunęło. I ten pręt dodatkowo zabezpiecza przed zsunięciem się w tamtą stronę, a przed przechyleniem się w tamtą stronę, bo tam też mamy w środku, że beton znowu jest tutaj całkowicie zalany. Dzięki prętom mamy dodatkowe zabezpieczenie. Dobrze, wypoziomowaliśmy już to trochę zabawy. Trzeba uważać, by wszystko pasowało we wszystkich kierunkach. Siatka też musi pasować. Teraz znowu będziemy betonować. Jak już mówiłem, mamy tutaj gotowy beton. Wlewamy, a teraz muszę być dokładnie tam, gdzie ty jesteś. Naprawdę czysta woda, mikser, urządzenie do mieszania. No więc teraz ważne jest też, żebyśmy podparli ogrodzenie za pomocą łat. Sprawdzamy. Jeszcze raz, proszę. Tak, wygląda całkiem nieźle. Zrób zdjęcia jako dowód. Dziś wszystko pasuje. Dobrze, beton już stwardniał. Potrzebuje na to piętnaście minut. To znaczy, że trzeba się pospieszyć, żeby go ustawić, prawda? Teraz idziemy dalej. Następny wymiar. Znowu to samo. Można je sobie wcześniej wszystkie zaznaczyć na krawężniku, ale może się zdarzyć, że potem się to przesunie. Trochę. Dziś mam mały biały ołówek. Te można już teraz odkręcić. Kładziemy je tutaj, żeby były pod ręką za chwilę. A teraz mierzymy sobie ten wymiar. Nie jesteśmy tutaj prosto, głównie przez spadek terenu. Zmierzyłbym teraz po prostu słupek i ustawiłbym go tam o centymetr wyżej. A potem znowu ustawimy siatkę za pomocą poziomicy. osiemdziesiąt sześć. To też właśnie jest osiemdziesiąt sześć, ale tutaj trzeba trochę wyżej, bo możemy mieć tutaj spadek. Najpierw ustawiamy go na miejscu. Teraz mogę ten trochę przymocować. Tak trochę, no właśnie, dokładnie tak. Tak. Zaczynajmy. Pod spód bardzo proszę, jeśli można, jeśli łaska. Teraz odkręcamy tę listwę, żebyśmy mogli powiesić tutaj inny płot.
Teraz powiesiliśmy to tutaj, więc oba są już na miejscu. Max trzyma tutaj, a ja teraz założę tutaj listwę. Wtedy nie będzie mogło się to wysunąć, ale i tak przymocuję to już dwoma śrubami. Teraz zobaczmy tutaj, no właśnie, tak świetnie. Teraz znowu zakładam ściski. Może powinienem je porządnie zapiąć. Jeśli teraz będziemy musieli trochę przesunąć, to musimy to zrobić ostrożnie. Tak, wszystko w porządku. Na pewno, oczywiście. Ten młotek też jest dostępny w naszym sklepie. No więc teraz nadszedł już czas na betonowanie. Trochę wsypać, jak zwykle po prostu i po prostu dodać wodę. No i teraz czekamy. Po prostu musimy jeszcze przez chwilę spokojnie poczekać. Teraz na górze jeszcze... Teraz nakładamy klapy. Teraz to już prawie furtka ogrodowa.
No więc płot jest już gotowy. Teraz chcemy dodać trochę osłony przed wzrokiem za pomocą naszych lameli. Będziemy je tam wplatać i pokażemy, jak zrobić. Nauczyliśmy się tego sami podczas przerwy obiadowej. Czego do tego potrzeba? Noelia, lameli i noża to właściwie wszystko. Nóż powinien być też trochę ostry, tak jak ten tutaj. Zrobimy to w następujący sposób. Zawsze będziemy robić nacięcie tutaj, za listwami, bo inaczej na długości trudno to przeciągnąć i zawsze będziemy przeplatać przez trzy pręty, czyli trzy z przodu, trzy z tyłu, z tyłu, trzy z przodu i trzy z tyłu. No świetnie, po prostu świetnie. Można je też wcześniej wszystkie przyciąć. Do długości my zrobimy je trochę dłuższe, zaledwie kilka centymetrów. Teraz robimy to dokładnie na odwrót, czyli można powiedzieć w szachownicę. Zwróćcie uwagę, która powierzchnia jest przednia. Widać, że jedna strona błyszczy trochę bardziej niż druga. Trochę się tutaj pomyliliśmy. Wyciągniemy to jeszcze raz stąd. Zawsze używajcie tej samej strony.
Teraz nie mamy tutaj żadnego słupka. To po prostu wplatamy je dalej, czyli robimy to trochę dłuższe. Przeciągnij to jeszcze raz. Zak, wklej to tutaj jeszcze raz, to można to naprawdę ładnie odciąć. Przepięknie. Gotowe już. Mamy też te klamry, bez nich oczywiście wygląda to ładniej, ale one dodatkowo trochę to wzmacniają. Ja bym je jednak zamontował. Załóżmy po dwie sztuki na każdą stronę. No i po prostu świetnie. Dotarliśmy znowu do końca. Płot jest gotowy. Wygląda dobrze. Na naszej stronie internetowej, jeśli chcecie zajrzeć, mamy wiele różnych ogrodzeń z różnych materiałów. Możecie też zamówić próbki. Subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia następnym razem.